Przychodzi do Was Daria z przeszłości, dlatego że nagrywam, słuchajcie, otwieranie kalendarzy w domu, ponieważ wyjeżdżam na 2 dni, bądź 3, zobaczymy. Wyjeżdżam do mojej rodzinki i po prostu chcę dla Was nagrać kalendarze adwentowe, żebyście widzieli w każdym vlogu otwieranie okienek. Także standardowo zaczynamy od czekoladek i szukamy okienko numer 8. <laughs> Mamy tutaj ósemeczkę i dzisiaj mamy auto, zabytkowe autko, kalendarz z kosmetykami, szukamy okienko numer 8 i ósemeczka jest tutaj. Jest to bardzo, bardzo duże okienko, więc już się nie mogę doczekać, co jest w środku. Otwórzmy więc, jeśli mi się uda. O nie, rozerwałam. Dobra, dobra, otwieramy. I mamy dzisiaj, słuchajcie, kolejny różowy produkt. Już patrzymy, co to jest. Ała. I mamy dzisiaj kolejny różowy produkt z tej samej serii, czyli Starbomb. I słuchajcie, jest to peeling do ciała. Mamy tutaj 50 ml, także również jestem ciekawa tego produktu. W ogóle dajcie znać, jak się Wam podoba ta szata graficzna, bo mi bardzo. Jest to taki właśnie cukierkowy róż i złote gwiazdki, więc myślę, że spoko. Przechodzimy do naszego największego kalendarza adwentowego. O wow! I szukamy okienko numer 8, które już widzę z daleka. Także mamy tutaj ósemeczkę i już ją otwieramy. Co tutaj będzie? Co tutaj będzie? Otwórzmy ją razem. Teraz jak to otworzyć? Dobra, otwieramy. Słuchajcie, widzę tutaj sporo rzeczy, dlatego wyciągnę je. Wow, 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 coś mi wypadło. No dobra, co my tu mamy? Zobaczcie, to było wszystko w tej paczuszce, więc otwórzmy. Co my tu mamy? Okej.
Więc mamy tutaj, słuchajcie, skarpety świąteczne. Więc mamy, słuchajcie, skarpety świąteczne, 3 sztuki. Każda z nich wygląda w ten sam sposób. Są one właśnie wykonane z przodu z takiej jakby bawełny, juty i pokryte są czerwoną folią w śnieżynki. Z tyłu mamy filc. I słuchajcie, do tego dostałam tutaj, mama nie ściągnęła ceny, więc możecie zobaczyć, że jest to produkt z Pepco. Są tu, słuchajcie, pompony, czerwone pompony w różnych wielkościach. Mamy tutaj też wstążki, sznureczki, czerwony, złoty i srebrny. Tak one wyglądają. Co my tu jeszcze mamy? Słuchajcie, mamy cekiny. Mamy cekiny w gwiazdki czerwone i złote. Zobaczcie, tak wyglądają. I mamy tutaj jeszcze diamenciki. Także wszystkie te produkty, jak widzicie, pochodzą z Pepco, gdyby ktoś był ciekawy, bo po prostu mamy tutaj metki, jak widzicie, i mamy tutaj takie piękne kryształki do ozdób. I mogę się domyśleć, co moja mama tutaj zaplanowała, bo słuchajcie, mamy skarpety i mamy wstążki, mamy pompony, mamy cekiny, więc podejrzewam, że chodzi tutaj o przystrojenie samemu tych skarpet świątecznych. Super sprawa, słuchajcie, także na dniach spróbujemy je w jakiś sposób fajny razem ozdobić. No, jestem w szoku, słuchajcie, nie spodziewałam się. Jak widzicie, za mną wisi jedna skarpeta świąteczna, no i tutaj mam kolejne 3, także będzie się działo, będzie świątecznie. Hejka, kochani!
Hej kochani, to jest Vlog Masters 8.
Vlogmas! Dzień! Dokładnie tak. Jak widzicie, jestem dzisiaj z Amadeuszem.
Tak. Siema.
Jego jeszcze pewnie nie znacie, ale on tutaj bardzo chętnie chciał wystąpić, także będzie dzisiaj z nami na Vlogmasie.
Siema.
Amadeusz to jest mój kuzyn młodszy.
A to Daria to moja kuzynka i ją już znacie, no.
<laughs> I dzisiaj, słuchajcie, przyjechałam wczoraj do Amadeusza, bo będziemy dzisiaj co robić?
Dzisiaj będziemy choinkę stroić.
I w ogóle cały dom na święta, także myślę, że filmik Wam się spodoba, bo będzie bardzo...
Tak. To będzie taki vlog.
To będzie taki vlog, gdzie po prostu stroimy cały dom na święta i ubieramy choinkę i wieszamy lampki, bo ciocia kupiła nowe lampki i będzie oświetlona taka, będą oświetlone okna taką jakby girlandą, także będzie pięknie i świątecznie.
No. Właśnie.
Także zapraszamy Was serdecznie do spędzenia
Odcinka.
dnia razem z nami, tak?
Tak. Tak, zaczynamy.
Jej!
W ogóle dzisiaj z Amadeuszem jesteśmy taki matching. Amadeusz ma t-shirt z Mikołajem, yo ho ho.
T-shirt to jest długi rękawek.
Znaczy no dobra, no jest to bluzka po prostu.
Tak.
A ja mam na sobie tą piżamkę, którą dostałam na Mikołajki w kalendarzu adwentowym. I w ogóle tak się zgraliśmy kolorystycznie, że to jest tak, ten sam kolor i wyglądamy dzisiaj po prostu, no świetnie wyglądamy.
Heh, ten sam kolor. No, fajnie.
<laughs> Jesteśmy po prostu dobrani i idealnie się zgraliśmy, jeśli chodzi o nagrywanie tego filmu, żeby wyglądać tak spójnie. Więc kochani, lecimy.
Przejdźmy już do ozdabiania.
Tak!
Tak.
<laughs> Ja właśnie idę do Karoliny, w zasadzie już ją widzę, bo umówiłyśmy się na spacerek, także idziemy się troszkę dotlenić, pomimo że w maskach to idziemy się dotlenić. Nie odzywam się już do Was w bardzo długim czasie, jestem strasznie, słuchajcie, zmęczona. Przeszłyśmy się z Karoliną, bardzo, bardzo, bardzo długi spacer to był i było bardzo fajnie, także fajnie, Karola, że mogłyśmy spędzić czas jeszcze raz. No i słuchajcie, jestem taka zmęczona dlatego, że po prostu vlogmasy zaczynają odbijać się na mnie. <laughs> Nie ukrywam, że w nocy spędzam czas na obrabianiu i wgrywaniu filmów na kanał niż na spaniu, więc ten mój sen jest czasami 2 godziny. <sighs> No i słuchajcie, czuję już to zmęczenie i czuję się słabo. Dlatego wczoraj też nie miałam humoru i tak mało nagrałam, dlatego że wczoraj miałam dzień załamki i naprawdę nie miałam wczoraj humoru. Byłam taka przybita właśnie jakby tym brakiem energii. No i teraz wróciłam właśnie do domku. Przed chwilą zjedliśmy taką obiadokolację. Moja ciocia upiekła pizzę 4 sery. Nawet chyba jeszcze druga się piecze. Także zaraz też będziemy znosić ozdoby świąteczne i będziemy ubierać choinkę. Chodź, chodź, Amadeusz, chodź. Idziemy zaraz ubierać choinkę.
Ale choinka jest na górze, to jak?
No, ja pójdę z mamą i zniosę z góry wszystkie ozdoby świąteczne i zaraz będziemy ją ubierać. Także
Uśmiechnij się! Daria, Daria! Prośbuję, prośbuję ciebie, uśmiechnij się!
<laughs> no, jestem uśmiechnięta i zmęczona. I uśmiechnięta.